Siemano, cześć, ja jestem Candy, witam was bardzo serdecznie w multiplayerze gry Call of Duty Advanced Warfare. Wiecie co, myślałem, żeby rozpocząć od rundy treningowej, ale tam chyba będzie po prostu czyste znalezienie graczy, lobby będzie i od razu wejdziemy do gry, nie będzie żadnego tworzenia klas, choć w sumie możemy zobaczyć. To będzie okrojone pobieranie profilu online. Tak, już mi wali listę. Nie, ja chcę wyjść, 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 wyjść. Chcę graj online i tutaj mamy, o super, Candy, Liuhu, ale ja fajnie wyglądam. Znajdź grę, nie, stwórz klasę po prostu, możemy od razu, nie jestem jakoś ograniczony moim początkowym levelem. Tu jest klasa szósta, pewnie dostępna kiedyś później. Klasa pierwsza, no to stwórzmy sobie cokolwiek, ja nie wiem jak te bronie tu będą. BAL 27 albo AK-12. Co dużo mi to jakoś za bardzo nie mówi. Tu mam jakieś... Nie! Mam dwa rodzaje tego AK-12, AK-12G. Czym ona się różni, że tak... Broń automatyczna w tej klasie najlepsza mobilność wyglądem. Wezmę sobie, stworzę dwie klasy. Tu mam jeszcze pistolety maszynowe. MP11, KF5. Dajmy szturmowy, można... Jeden szturmowy robię później. A to nie, strzelby. Fajnie, ciężka broń. I specjalne, co? Tarcza MDL. <laughs> Odblokowana na 22 poziomie. Nie no, pierwszy robimy tu karabin. Dodatki. Jak to wygląda coś z dodatkami? Kompletne 0. Tutaj też, tu mam zablokowane. Stinger M7. Wyrzutnie specjalne, kusza albo pistolet. Stinger na pociski na... Nie jest mi to w sumie teraz potrzebne. Chcę zwykłą broń, bo jestem przyzwyczajony do szybkiej zmiany, gdy mi się skończy magazynek. Tutaj mam dodatki też nie, kompletnie nic. A tu pierwszy. Skrytość, niewidoczna dla BSP, amunicji namierzącej i exoping. Szybsze poruszanie się, to jest lepsza opcja. Nie do wykrycia dla dronów namierzających, dronów wybuchowych wszystkich serii punktów z wyjątkiem BSP. Coś wybrałem, a nie chciałem wybrać. Zwiększono pokazanie. Minimapie możliwość likwidacji wrogów bez ujawnienia miejsca ich śmierci. To może być ciekawe. Ja to będę cały czas zmieniał, modyfikował, ale na początek to wiecie. Technik, niewrażliwy na cyberatak i na mniejsze drgania podczas przestrzelania nie są odporne. Dobra, wybierzmy to. Egzoumiejętność, egzotarcza. Szybko rozstawialna tarcza do ramienia. Tymczasowo zwiększa szybkość poruszania się, ucisza twoje kroki. Egzowyciszenie. Odłamkowy, zwykły, granat ogłuszający, nie odłamkowy. A tutaj? Ha, mogę dwa takie, tak?
Dobra. Ale to na pewno mnie coś kosztuje. A nie, tu jest. Uwaga, to było w Call of Duty, ale czy w Ghostie, nie wiem, ja w Ghostie naprawdę na multiku grałem 3 mecze, kompletnie mi to nie siadło. Wyłączyłem, wywaliłem, przeszedłem tylko singla. Dzika karta numer 1. Nie mamy tu za dużo. Broń główna w miejscu na broń zapasową. Aha. Też dobra opcja. Jak za umiejętność w miejscu na... I tu mogę sobie wybrać. No to weźmy, przetestujemy najpierw te dwie. Która lepsza, tak żebym jej miał naraz. Dodatków oczywiście nie mam. Tu załóżmy, tu, że to jest dzika karta 2. Też sobie wpakowałem. Egzoumiejętność. Uhuhuhuhu. Dajmy egzotarczę. Fajnie. Tylko później dodatki wiecie, że nas będą kosztować te miejsca w ekwipunku, więc nie będę sobie mógł tutaj tak pozwalać. Seria punktów 1. BSP. Co to w ogóle jest? Obiekt latający wskazujący pozycję wrogów na minimapie. Ok. Seria punktów 2. 550. <clears throat> Ręczna strefa o dużej mocy. Pozostałych rzeczy nie mam odblokowane na którymś z poszczególnych poziomów. Ok, no to strzelnica. Jak fajnie, dobra, mamy strzelnicę dostępną. To strzela tak. A to strzela tak. No dobra, to wyjdzie w praniu. Wstecz. Klasę pierwszą mamy, klasa druga. Tu weźmy właśnie z tych pistoletów, to mi się podoba. Jeszcze raz weźmy tak właśnie przesada i tu weźmy tą drugą. I to by była fajna opcja. Wstecz, sorry, sorry, sorry. Nie tutaj, tutaj, tutaj. To też tak samo. Tu coś zmieniałem? Chyba nie, niech to zostanie tak jak jest. Na początek może być dobre. I jeszcze możemy sobie coś stworzyć ze strzelbą, z ciężką bronią nie bardzo mi się będzie chyba podobało chodzić. Przesada, sorry. Chyba, że coś zobaczymy. Nie, karabin snajperski to w ogóle nie dla mnie. Jeszcze pewnie na tych małych mapach koda. To bądź Quantum, to jest dodatek edycji 0. Przynajmniej tak mi się wydaje, albo nie. Miałem jakiegoś Quantuma na opakowaniu, na pudełku. A wybierzmy. No i dobra, wiecie co, koniec tego kustomizowania. Zobaczmy. O, twoja postać. Kolejne, co tu mamy? Personalizacja. Mężczyzna. Strój 2. O kur... Sweet! Jak fajnie! Hełmy. Nie, to mi się nie podoba. Ja chcę w ogóle... Mogę czapie? Sweet. Wyposażenie. Takie chcę. Rękawice. A jeden grzyb. Nie będę patrzył. Spodnie. Te mi się najbardziej podobały. Nakolanniki.
Te buty. A niech zostaną te. I egzoszkielet. Mogę mieć taki? Któryś to chyba jest zaawansowane. Dobra. Spoko. Wystrój 2. Mój. Kobitka jak wygląda? Aha, mogę sobie wybrać. A mężczyznę też sobie mogę wybrać. Fajnie. Nie zauważyłem tego na początku. A dajmy na początek tego. O, dobra. Może być. Karta COD kod. Emblematy. Jeju, tego tu jest naprawdę. Wiecie co? Chyba sobie na razie damy spokój z tym. Operacje nie. Dobra, nie, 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 moment. Wyzwania. Broń, wyzwań tu jest naprawdę mega. Nie będę wam wszystkiego pokazywał, bo to zajmie nam wieki. Ja nie chcę, żeby ten multik pierwszy tak został tylko w menu. Przebieg służby, rankingi, zostawmy to. Prestiż tam był, ale to nie. Twoja postać. Zbrojownia. Nagrody, zakup. Nagrody czasowe, nagrody na stałe. To jest to. To jest z dodatku. Czy z edycji 0, którą na pewno wszyscy mają. Dobra, no to co? Mecz prywatny nie. Znajdźmy grę. DM drużynowy, co właśnie tu w ogóle mamy? Dominacja, likwidacja podwodna naziemna, uplink, impet, umocniony punkt, zniszczenie. Znajdź, ratuj, zdobądź flagę, deathmatch. Zagrajmy standardowo. O, no, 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 no. On mi wyszukał, fajnie, już tu mają levele nabite. Ej. Fajnie wyglądacie wszyscy. Wszyscy w tych hełmach? Serio? To jest lepszym. Głosowany jest. Nie znam tych map, nie wiem jak co wygląda. Pewnie dostanę tutaj ładny łomot na sam początek. I muszę się rozegrać. Dzisiaj w nocy sobie będę łoił. Przerwa 29. Zbrojownia twoja postać, stwórz klasę. Nie chcę. Przedmioty. To ja mam teraz wybrać? Chyba nie. Nie chcę nic naciskać w sumie. Solar, a zagłosuję. <laughs> Głosują na to, to ja też zagłosuję. 25. Typo gra pewnie od rana. Ja będę grał całą noc. <laughs> A ja jestem chyba najfajniejszy. Chłopaki, co powiecie? Ja jestem najfajniejszy. Ja mam przynajmniej tych okularów, jakiś kamizelek, one na pewno nic nie dają za bardzo do ochrony. A ja przynajmniej jestem mobilny, wszystko widzę, mogę ruszać swoim karkiem. Zostałem podzielony. O, jestem z najlepszym typem. Czy z tym, co ma najwyższy level? Komando, Danny Cop, Sam Candy, Dupi, Pandy. Tu muszę pewnie zmienić jeszcze opcję przybliżania, celowania, bo ja muszę mieć takie coś, że jak trzymię, to tylko celuję, nie ma, że jest przełączanie. Musi być po prostu na przycisk celowania. Jestem tak przyzwyczajony, tak to jest lepsze. Muszę tyle cykać. Klasa pierwsza.
Deathmatch.
Oczekiwanie na graczy, rozpoczęcie meczu. Dajmy opcję sterowania, zanim się rozpocznie. Cel. Dobra, mam, fajnie, zapisało się z tamtego też, także słodko. Let's go! 2, 1, jazda! No jazda.
All right, Atlas. Let's keep this quick and clean. We're on the clock.
Dobra, wyeliminuj graczy. Ciekawe, czy dostanę baty. No, wiedziałem, pierwsza krew. Zawsze na mnie. Zawsze po prostu. Zabity przez odrodzenie. A zaraz utłukę. To tak być nie może. No giń! Serio, kto mnie zabił? Ten z dachu? Fajnie. Celność 100%. Ale to wiecie, no pierwszy mecz, jeśli to muszę... No i super, odkupiłem winy. Zapomniałem, że mogę tak skakać. Kocham tą grę. <laughs> 3 pod rząd. Zaczęło się to jakoś zagubiony byłem na początku. Nie wiedziałem, że mogę skakać po prostu. Też czułość myszy muszę dopracować. Muszę dopracować, bo mam dość złą. No! Jeju, dlaczego stamtąd?
Enemy UAV above.
Dawaj, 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 dawaj. Jazda, jaki UAV? Jak ja mam w ogóle uruchomić jakieś pozostałe umiejętności? Nie za bardzo wiem. Tam jest. Albo i nie. Hello? Jest tu kto? Jak ja uwielbiam biegać po budynkach. To się upodobnia tak do Titanfalla, że...
Incoming enemy care package. Enemy UAV online.
No! Mój. To jest nade mną mój? Fajnie. Kurczę, zauważył mnie. Staty 4 do 5. Dobra, jakoś tu nadrobimy. Nie, tak mam za dużą czułość, tak mam znowu za małą. Ach, dopracuję to później, ale wiecie, pierwszy, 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 pierwszy.
Enemy UAV online.
Hello? Cześć. Jak ta druga broń się prezentuje? Gdzie jeszcze lepiej. Przeżyłeś? Fajnie. Przeszliśmy przez siebie. No, jeden mniej, a drugiego. O co chodzi? Druga. Pochodźmy teraz z nią. Może przynajmniej pierwszy level zdobędę! Jezus, od tyłu! Ty, komando, chłopcze, dajżeż spokój. Są tam. No, mój! Teraz tam był. Dawaj go, on zaraz wyskoczy. Asysta. Nie lubię asyst. Są wredne. Jest tu ktoś? Szukam wroga.
Szkoda, że się nie mogę łapać krawędzi. Za dużo byś chciał, Candy. Był tam, był tam, był tam, był tam. No pedale! Nope, nie teraz! Teraz będziecie przeładowywać. Chyba sobie kpicie! <laughs> Uwielbiam tę grę, kur... Będę całą noc grał po prostu. Wypad! Ja tu się rządzę.
Incoming enemy care package.
Kuźwa, tylko tą czułość dopracuję i po prostu chłopaki, nie macie szans. Ale tak się troszkę niepewnie tu jeszcze czuję, ale zaraz będzie lepiej!
We're losing this.
Skąd? O, standardowo nie można się Nieważne, że 9 razy zdechłem. Nieważne, naprawdę. Ty po spingiem.
Enemy UAV online.
<laughs> Co myślisz, że przymierzysz jakkolwiek to wygrasz? Chyba cię pogięło. No do góry!
Friendly UAV above.
Fajnie. Dostali możliwość skakania, to teraz napieprzają. Ej, powiem wam szczerze, że ten multik teraz będzie kompletnie inaczej wyglądał niż poprzedni. Tu z możliwością tego skakania, uników. Jak ktoś opanuje dobrze sztukę uniku, to może przeżyć. Cofam to. Zmieńmy klasę. Na tą drugą. <clears throat> Co ja tu mam? Tu mam taki, a tu mam taki, dobra. Jezus Maria! Jaki rozrzut!
Enemy UAV online.
Stary, widziałem cię. Dobra, byłeś lepszy. Serio. Ja dawno w Call of Duty nie grałem po prostu. No co, jestem do Battlefielda przyzwyczajony, weźcie. Fajnie, że go ktoś zabił, bo ja chciałem. Jezus. Ej, faktycznie, dobra, od tyłu. Ja, dobra, za bardzo ginę. Zbyt często. Weźmy to bardziej na spokojnie może.
Incoming enemy care package.
Padł enemy care package. Ciekawe gdzie? Wieżyczkę ktoś ma.
That was pathetic.
Porażka!
Enjoy the unemployment line, grunts.
Dostaliśmy w papę. Osiągnięto limit punktów. Fajnie. Już trzeci level mam, także sweet. W ogóle mi nie wyskakiwało nic. O level. Dobra, dostałem w dupę, ale to nie znaczy, nie jestem najgorszy ci z 17. Powiem wam szczerze, tak. Gdzie ja mam tutaj przyrządy do dobrego opracowywania myszką w ogóle wszystkiego. Mam nadzieję, że nie wywaliło nas.
Sobie troszkę zmniejszę czułość tego, a dam sobie większą na myszce. Szeregowy pierwszy, przedmioty, medale. Trafienie, wyzwania jakieś zrobiłem, nie, raport ogólny. Drugi stopień, przerwa 45 sekund, więc mamy troszkę czasu. Tłumnik EXO, fajnie. Awansowałeś szeregowy drugi. Egzostymulator co? Czwarty poziom, witamy. ARX 160, fajnie. To weźmy, stwórzmy klasę właśnie z tym ARX-em. Tutaj tego nie. Dobra, na czwartą. Na razie tak po prostu totalnie chaotycznie. Dodatków nie mam. Ciekawe, czy do tamtego... Sorry. Ciekawe, czy tutaj nie, to zmiana może być na pistolety. O, nie wiem, nie chcę się tym zająć. Ja chcę tu zobaczyć, czy czasem nie dostałem jakichś dodatków. Nie. Muszę 20 zabić typków za pomocą tego i celownik dostanę. A za pomocą tego zabiłem troszkę więcej? Nie, też 4. To nie gra roli. O, dobra, zagrajmy jeszcze raz. Mecz rozpocznie się za 1. Green Band, Deathmatch, uruchamianie i po tym meczu sobie zakończymy. Nie zmniejszyłem, nie wszedłem w opcję. Teraz będę miał 15 sekund, to sobie wejdę. Myszka na 8000, na 6000 DPI. Tu też dziwnie ustawione, to ja to po prostu zawsze mam z tym problem. Czułość myszy zmniejszyć. No coś takiego ja sobie na DPI to ustawię. Na DPI myszy, na gigabajcie. Świetna mysz, w ogóle nie będzie tam. To jest Gigabyte Ghost M8000X. Świetna mysz, naprawdę polecam każdemu z was. Troszkę za bardzo sobie udaję, ale sobie zwiększę. Dobra. Hello, ja tak w ogóle no, strasznie powoli biegam. Co ja zrobiłem? Jaki Stinger? Co ty pakujesz tutaj? Zabiłeś go? To jest trzystrzałówka. Dlatego mi to nie pasuje. Ej, sorry. Wiecie co chcę zobaczyć? Bo ja tu w ogóle nie... Tak jakby nie wykorzystuję żadnych umiejętności. Sprint, wstrzymaj oddech, akcję. Aktywacja egzotarczy, przytrzymaj. Co mam przytrzymać? Aha, przytrzymaj, może to nie wiem, to dajmy na B. Jest coś na B? Załóżmy. Nie wiem, o co chodzi. Strzał z broni, a... Okej, atak wręcz, zbliżenie. Tutaj sobie ustawię. Użyj E, wrzuć odłamkowy, egzoumiejętność na Q.
Dobra, mam tarczę, fajnie. To już coś obczailiśmy nowego.
We've lost the lead.
Nie cierpię, zmieniamy klasę. Nie lubię trzystrzałówek, naprawdę. Naprawdę nie lubię. Z czego go? Zabiłeś go, czy on cię zabił?
Friendly UAV above.
Jezus, jak wy tu skaczecie. Dobra, też zacznę. Też zacznę, nie, ja jestem gorszy, ale skakanie nie daje po prostu. Nie gwarantuje wszystkiego. Ups! Tu nie wolno spaść. Tu teraz się dowiedzieliśmy. Hello, tam jesteś, widziałem cię. Idę, idę, idę. No, już myślałem. Znowu mnie zabije. Odwet, fajnie w końcu. Tutaj blokuje mnie. Wiedziałem, że... Wiem, że to mogłem do was strzelać, ale po co? Nie ty. No. Jezus, co wy tu wszyscy się bawicie? Dajcie coś ludziom, po prostu. Jak się tam bawią chłopaki. Tu jest nasz. Wszedł tam do budynku. Spadamy, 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 spadamy. Ej, w powietrzu. Ja muszę ten shift, te uniki ogarnąć, albo na myszy to dam. Będzie lepsza opcja. O, chodź tu. Nie podoba mi się ta mapa, szczerze wam powiem. Padł. Asysta. Giń! Dobrze, teraz <laughs> no, tu nie można po prostu wleźć, bo tu się ginie cały czas. To nie jest przesiadywanie i czekanie, aż w Battlefieldzie ktoś wyjdzie. Hello? Ja z jednej, on z drugiej.
Enemy UAV online.
Ha, shift w sumie cały czas. O, seria ofiar 5, ciekawe kto.
Enemy care package incoming.
Nie! O co?
We're losing this fight.
<laughs> No wiem, bo ja dostaję, no co, przegrywamy autentycznie. I to ostro. Ostro dostaję. No chyba ślepy, że ich nie ma.
Enemy XS-1 Vulcan inbound. Take cover.
Ktoś tam idzie, ja wiem. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Słuchaliśmy ciebie.
<laughs> Typo po prostu. Ale dobrze, że to mój jest. BUM! Atak wręcz, dobra, też to trzeba ogarnąć. Jezu, jak ja dawno nie grałem w koda, ja zapomniałem, że tu się tyle dzieje naraz. Był tam.
Our UAV is online.
Nie tu! Fuck! O, to byłaby po prostu seria zwycięstw, zginięć, wszystkiego by była seria. Znowu! Jesus, nie cierpię tej mapy. Po prostu jej nie cierpię jej. Czysty dom, zabij każdego gracza, to przeciw raz. Fajnie. Awans na 6. poziom, jak ja to zdobywam. Dron lata. Widzieliście drona? Czekaj, czy on stoi? Nie, żyje, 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 chodź. Pedał. Zauważyli mnie. Nie bój się, tam nie. Wleźli sobie, wleźli. O, dzięki.
Our UAV is online.
Dziękuję ci. Jeden albo drugi, no. Zdecydować się było trzeba. Jak on mi mógł tak zniknąć?
Friendly UAV above.
No, ja to zwyciężę. Gdzie on jest? <laughs> Dobra, jednak nie. Amunicji mi tu zaczyna brakować cały czas. Gdzie jesteś? No, myślałem, że go nie zabiję, bo go zlaczyło. Jak już kogoś dorwiesz. Porażka znowu! Dobra, słuchajcie, mimo tego, że porażka znowu, tutaj sobie kończę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja nie jestem ostatni na liście. Nie pokazujcie tego, o właśnie. Mimo tego failu totalnego, który tu pokazałem. Nie pokazujcie tego, mówiłem. <laughs> Schowajcie to, wytnę to. Ale 9-13, no okropnie. Choć najlepszy typ z naszej drużyny miał 14-10. O, dostaliśmy w dupę ładnie.
Jeśli się podobało, zostawcie łapę. No i widzimy się w kolejnym materiale, prawdopodobnie singla, a multika wam pokażę później, jeszcze nie raz, ale jak już będę miał troszkę wypracowany ten schemat gry, ja w Ghosta nie grałem, czyli 2 lata temu ja grałem w Call of Duty. Wiem, że to w sumie nie jest za bardzo dużo na moją obronę, ale myślę, że się jakoś wyrobię i ogarnę. Także tymczasem trzymajcie się gorąco, cześć!